Jestem? Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem xsmethii i lecimy z kolejnym odcinkiem Isaac. Lecimy teraz Greed Mode'a i na samym wstępie chciałbym przeprosić, że mnie nie było. Ani na Twitchu, ani na YouTubie. Tyle już zrobiliśmy Greeda, zróbmy kimś innym. Eee, jest jeden problem. Isaaciem Greeda mam zahaczonego, nie zrobiłem go na odcinku, bo... Eee, jakby to wytłumaczyć. Plik się popsuł. Najzwyczajniej w świecie. Plik był do tego stopnia nieużyteczny, że nie dało się nic z tym zrobić. Nie dałem rady go odzyskać w żaden sposób, naprawić. Oj, gówno, nie? I dlatego mamy rana Isaaczkiem zrobiony na gridzie. W sumie I don't care, czy stracę, czy nie. Tam czyścior, tu jest czyścior. Tylko I don't care about... O, nie, w sumie tam jest chyba będzie średni. E, nie byłem na YouTubie, ani na Twitchu z uwagi na to, że przede wszystkim robię popołudnia. Cały mój grafik wygląda tak, że robię od czternastej do dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej jestem w mieszkaniu. Nie zawsze chcę się też streamować po północy, weźmy też to pod uwagę. Aktualnie mamy jeszcze niedzielę, tak to nagrywam. I chyba po prostu zwiększymy ilość filmów na YouTubie przede wszystkim. Też myślę, że to byłaby całkiem spoko opcja sobie zwiększyć tą ilość filmów. Więc może tych faktycznie wieczornych streamów, jeżeli wieczory streamy nie oddają, to mogę przecież YouTube'a ruszyć bardziej. Nie ograniczyć się do czterech filmów tygodniowo, nie ograniczyć się, po prostu wrzucać jak najwięcej, lecieć na ilość przede wszystkim. Jakiś temat na pewno się znajdą. Teraz robię... Mm, to ja mówię, to po południu, w czwartek możecie spodziewać jakiegoś streamka. Chociaż niekoniecznie, bo mam jeszcze plany. Też jeden z powodów, dla których e, nie było streamów, było to, że zabiegałem o związek i w końcu mi się coś w życiu zaczęło udawać, tak to be honest. Więc tak naprawdę każdy weekend spędzam z dziewczyną. Więc też ciężko, żeby w weekend coś postreamować, tak to be honest. Shit, Lili? Tu jest haczyk, dlaczego też nie ma streamów w weekendy. W sumie weekendy najlepsza teoretycznie pora do streamowania. One to różnie wygląda, nieraz zaczynamy w piątek, nieraz w sobotę. Mm, kupiłem klucze, na przecenie są.
Jeszcze jeden, więcej nie potrzebuję. Mam roczny zapas kluczy właśnie w tym momencie. Oczywiście idziemy do Devil Roomu. No to hard sobie nie podnosi i grać na zwykłe serca. To byłoby na pewno o wiele mądrzejsze. No mądre po szkodzie, nie? Mm, to trzeba się wrócić. No i teraz jestem po prostu w związku. No i nie mam czasu, żeby tak po prostu sobie mm, weekendy postreamować, więc chyba polecimy przede wszystkim tego YouTube'a. Od Twitcha nie mam zamiaru odchodzić, no ale kuźwa, to czy będą streamy zależy przede wszystkim od tego, czy ja będę robił tak naprawdę, no nie oszukujmy się. Jeżeli będę robił ranki, no to zajebiście tych streamów możecie się spodziewać dosyć sporo nawet. Bo będą dosłownie codziennie. Ale jednak jeżeli będę robił popołudnia, to mi się tych streamów nie będzie chciało robić. Można, ale wiadomo jak to nieraz wygląda. Jestem w stanie... Nie, musimy wejść tak z powrotem do sklepu. Więc jak mówię, w końcu zacząłem się coś w życiu udawać, na tym się skupiam. Ale z Twitcha nie mam zamiaru rezygnować. Na YouTube'a też chcę wrócić. W sumie nagrywałem wcześniej tego The Quarry i się na nim skupiłem. I spokojnie, to nie będzie jedyna gra fabularna. Z ogółem gier fabularnych, to jest pierwszy primo. Drugi primo, dowiedziałem się, że ja pierdolę czerwone gówno, jebany kebab. Jeszcze dwa razy. E, dowiedziałem się, że Until Dawn ma mieć w tym roku premierę na komputery. Rolka. Mamy H P upa kupić, prawda, czat? Fuck, to liczę na jakiegoś, nie wiem, pentagrama czy coś. Abaddona. Czy e, płaszcz. To są przedmioty, które by mnie interesowały, tak szczerze. To była waza. Żeby mi się udało. Dawaj. No podejdź, jebnij bombką. W wazie mogą być pieniądze. Chodź, chodź. Nie było siana. Chodź, chodź, jebnij. No podejdź, nie wstydź się, bomber. Nie wiem, czy grałeś jakiegoś Bombermana? I ja za dzieciaka strasznie grałem. Była jakaś gierka, gdzie właśnie mm, były jakieś ludki Bombermany. Zbierało takie upgrade'y. Entering the new floor in Dark Matter. Szczerze, ten Dark Matter wezmę. To jest naprawdę dobry przedmiot. Damage upik solidny, to jest pierwsza rzecz. Otwieram obie skrzynki. Może też otworzymy Secret Room. Worth it. Już się zwróciło.
Nie wiem, czy znajdziemy lepszy trinket. Paperclipa miałem przecież. A w tym paperclip na ten tryb jest chujowy, no nie oszukujmy się. Eee, chciałbym sobie zobaczyć, tak, tutaj ładnie nagrywa dźwięk. Będziecie widzieć przez chwilę mojego O B S-a, z uwagi na to, że... Aby móc... Uuu, to jest zajebiste. Uuu, też jest fajne. Najpierw rozwiążmy nasze problemy. Co już same się rozwiązały. Za pomocą... Wysadził ten kamień, wysadził subcio. Hapsa mamy naprawdę sporo. Mamy też sampera, który chcemy sobie na pewno kupić. To jest druga rzecz. Szkoda, że nie było żadnego innego itemku fajnego, co byśmy mogli sobie... Czy co mógł takiego dostać? Musiałbym dostać jakiś P U-pa tak naprawdę. Ale zarówno ten familiar jest na tyle zajebisty właśnie pod tym względem i na grida on będzie cudowny wręcz, jak i e, jednak e, Pixy są mega dobrym przedmiotem. Gdzieśmy sobie właśnie niedawno zwiększyliśmy e, damage, teraz zwiększyliśmy sobie Tearsy, to dosyć mocno, więc to jest super. I właśnie, co do Until Dawn. Until Dawn w tym roku ma mieć premierę na e, komputery. Będziemy mogli grać w Until Dawna na kompach. Nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie działało. E, bo w Until Dawnie był moment, że... Kurczę, brakuje mi słowa. W Until Dawnie był moment, że trzymamy pada nieruchomo. Nie wiem, czy nie będę musiał kupić pada. Ale szczerze, jeżeli będę miał kupić go tylko i wyłącznie po to, żeby zagrać w Until Dawna, może nawet i to zrobię. Ewentualnie z ziomkiem pogadam. Kuźwa, to zależy, czy on będzie akurat w łodzie, bo był w łodzie to spoko. A jak będzie poza łodzią, to tak trochę średnio. Powiedział. Ale wiadomo, jak to wygląda. Until Dawn jednak jest właśnie najbardziej znaną produkcją od Supermassive Games. Czyli właśnie twórców The Quarry, The Lost Hope, The Devil Within Me, House of Ashes i jeszcze Man of Medan. Czyli naprawdę zajebistych gier, które najłatwiej opisać filmem interaktywnym. Mam zamiar przejść wszystkie. Więc możecie się spodziewać na akurat dosyć sporą serię, bym powiedział. Co do fabularek. Aktualnie sobie fabularki odpuścimy chwilowo na kanale. Wiem, że były cały czas, ale teraz zrobimy sobie małą o nich przerwę. Z uwagi na to, że chcę pofarmić bardziej wyświetlenia, zasięgi sobie zwiększyć. Na tak wysoko, jak tylko to mogę zrobić. Miałeś mi teraz nie bić, bo w tym momencie, jeżeli będzie rabad... Rabadon, kuźwa, że w Lola gram. Jeżeli w tym momencie będzie... No teraz coś na pewno, Brimstone bądź Mamline w naszym kochanym Devil Roomie, to ja się popłaczę po prostu. Ej, ty mnie zaraz zabijesz. Nic nie wezmę. Unless... Good.
I szczerze, oba przedmioty są świetne. Oba przedmioty są świetne. Dlaczego oba przedmioty są świetne? Majestic Power daje nam damage ze siano. Tak, zaraz. No, wychodzimy, okej. Będziemy myśleć inaczej, jak się killnąć, dobrze? Czy przyjąłem Fungaja jakby dalej. Dobra, Cube of Meat mnie nie interesuje. Eee, Nie, tak tego nie wysadzę, tak bym chciał wsadzić. Szajse, nic ciekawego. E, kolejny pięterko, tak siak. A potem będzie więcej filmów. Fabularkę sobie chwilowo zostawmy, wróćmy. Z odbud- mam zamiar troszeczkę odbudować właśnie swoje zasięgi, które i tak są. O kurwa. Które są na fatalnym poziomie. Nie wiem, jak działa efekt krwawienia, kiedy mam tego. Hello? Tam dawała jakieś chyba... Nie wiem. Tory. Nams. Dobra, to będzie ciężka gra, tak szczerze, naprawdę ciężko ją widzę, bo efekt krwawienia nie będzie zbyt przyjemny dla nas. A efekt krwawienia zatrzymy w momencie, w którym stankujemy sobie, e, podniesiemy czerwone serce, nie? Więc teraz... Syreny nie chcę grać pod Devil Roomem. Z drugiej strony, no, Gamble jest dosyć ciekawy, nie? Dosyć ciekawa opcja, czat. Co do Twitcha, no też będzie ciężko mi na pewno w tym tygodniu, jak teraz to oglądacie, to cokolwiek podziałać. No mówię, jedyną opcją dla mnie aktualnie to jest streamek w czwartek, tak naprawdę. Chociaż kuźwa, nie wiem, czy w czwartek z dziewczyną do kina nie pójdziemy. Tu są same problemy, bo w czwartek mam akurat wolno. Ale wychodzi film, na który czekaliśmy oboje. Eee, Tarot Karta Śmierci, horror nowy. I problem jest taki, że e, możemy na niego iść od poniedziałku do czwartku tylko, nie? Tu jest ten problem. Nie pójdziemy na niego w inny dzień tygodnia, bo nie ma go w kinie. Już postanowiliśmy, że do kina pójdziemy. Lipa straszna, by nie spojrzeć. Tak już to bywa, nie?
Było tu coś więcej. Zapomniałem. Ale idziemy i tak pod Gambla, i tak idziemy do tego Devil Roomu, gdzie weźmiemy przedmiot za dwa serca, jeżeli się trafi, a jak nie, to może weźmiemy nawet oba za jedno serce. Zobaczymy, jak... Jakoś źle chyba nie może być, prawda? Jezu, czuję się naprawdę fatalnie z myślą o tym, że będę musiał... Re... Jeżeli dostanę obrażenia, to mogę się zabić. Przez ten pieprzony przedmiot. O, Forge dostaliśmy. To jest właśnie to, nie? Czyli na soulach też to działa, to jest... Fatalna informacja. Dobra, subcio. Nie subcio! Ja pierdolę, nie zregeneruję sobie H P. Czerwono zabiorę. Tak, a raz chyba to jest Jera, więc... Eos Passage. Pójdziemy sobie, a bynajmniej spróbujemy pójść do Crawl Space na łombach. Byłoby na pewno fajnie. Ja mnie, bo tam nie wejdę. Mogę wejść. Lamb of Call, subcio. Cringe as fuck. Teraz czekamy w zasadzie na obrażenia, które zaraz otrzymamy. Sobie strzelcy są o tyle spoko, że są, nie? Dziękować. Rolka. B F F. Nie dla nas. Byłem sobie jeszcze jeden klucz kupić tylko. Dawaj, losuj. Mod Spider, nie? No i to Pillar. To jest niby spoko. Same badziewne przedmioty się trafiły, naprawdę. Eee, tak bym powiedział.
Ehwaz.
Trafiłem? Trafiłem. I co mamy?
Nie wiem nawet jak to działa i nie interesuje mnie tak bardzo. O, ej, to nie jest takie złe. Hej! It's not so fucking bad. Nie, może jest? Nie wiem. Nie znam się. Fuck my life. Najważniejsze, że mamy już czerwone serce, że będziemy mieli czerwone serce, które będziemy mogli e, leczyć właśnie swoje swoje problemy egzystencjalne, to już jest subcie, nie? Oż kurwa! Ale to, że mam czerwone... Ej, fuck, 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 fuck. To się całe serce otrzymuje, nie? Efekt... Nadzieję, że efekt krwawienia dalej pół serca. Kampi serce, kampi serce, kurwa. Dobra, nie wiem. Raczej no bym padł, nie? Pierdolę całe serce obrażeń, zapomniałem. No mam i tak deadcata, znaczy mam deadcata i tak. Pierdolę xsmethii, kurwa, ty to jesteś głupiutki. Dawaj, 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 dawaj. Mielisz, mielisz, mielisz. Cała ośka zapierdala. Tam jeszcze na dole coś jest. O, dobra, trzech. Eee, not bad, not bad, I guess so. Skupmy się na jednym, skupmy się na drugim. Zabijajmy. Eee, co do serii na YouTubie, nie wiem co ruszymy. Chyba kolejną, czy jaką kolejną gierkę fabularną byśmy ruszyli, to zastanawiałem się w sumie. I tym potato peeler, nie wiem czy kurwa nie wezmę, nie kupię go, nie? Super Meat Boy. To by było P, nie? Zobaczymy co będzie w Devil Roomie, ile siana wydam. Tak, nie żyję. Skoro i tak już nie żyję, to nas kosztuje cztery życia ten Super Meat Boy, nie? Chciałem tylko zauważyć. Ale no maximal range. Ja pierdzielę, musiałem się odpalić. I pomyślałem o tym maksymalnym range wcześniej. To to byśmy mieli. Zabiliśmy się teraz. No, zabijemy się na pewno, jak pójdziemy do tego. Nie ma innej opcji. Że aż zniknie, żeby się nie zabić. Krampus. Head of Krampus, okej. Nie jest to item marzeń. Nie ma co się oszukiwać pod tym względem, że Krampus to zajebisty przedmiot, kurwa, każdy by chciał. No. Otwieraj, otwieraj.
Więcej coinów, spoko i bombka się jedna zwróciła. For fucking fuck's sake, nie? Nie wiem, klucza może tu? Safety pin, H P up, Black Heart w tym wypadku akurat, ale dalej Chaos. I Chaos jest zabawnym przedmiotem, tak. Myślę, że go nie chcę. Lub. Fejmi. Lekki gamble. Player card, spoko teoretycznie przedmiot. Mogłem się zgamblować, sekunda. Screw. Eee... No to byśmy się nie. The meat. Więc miałem wejść. Bo się zabiłem. Miałem wejść, wejść, wejść ee... w Treasure Room. No i otwórz się, otwórz się, zanim mnie zabije ta gra. Taurus mi się nie ładuje. Nie wiem, jak to działa ten Taurus, kuźwa. Czy dostał jakieś zmiany, czy coś. Chciałbym zrobić jak najwięcej wave'ów, zanim yy, padnę. Że krwotok zaprzestał? Bo krwotok się skończył, nie wiem czy... Tak skończył się chyba, nie mogę na... Czy mnie zbija do pół serca maksymalnie. To jest actually bardzo ważna informacja dla nas. I zabiliśmy wszystkich. Damn. To jest szybciej ten. Mogę to jest secret room. Wiem, że e, Acid, czy jak się to cokolwiek nazywa, no strzały kwasowe pozwalają nam otwierać secret roomy. Też przez to, że jakoś dużo w Isaaca nie gram nigdy. No ale nie wiem, czy Isaaca teraz zrobimy takiego, że będzie przede wszystkim Isaac w tygodniu. A D B D też dalej będzie, spokojnie, to się nie martwcie. Ale nie mam ostatnio brania w ogóle na D B D. Większość twojego wolnego czasu, jeżeli gram już cokolwiek, no to jest to jednak liga. Eee, nie chcę się grać nic innego, dosłownie. Przychodzę, nic mi się nie chce, mam lenie jak skurwesyn. Mam zamiar jeszcze dzisiaj nagrać e, odcinek, może ze dwa. Okej, ilu was? Jest za dużo? Będzie naprawdę ciężka walka, której mi się pokusił jednak o podniesienie tego Soul Hearta. Tylko po to, żeby mieć stuprocentową pewność, że nie stracę nic głupiutko bardzo. A przy okazji pozwoli nam wziąć ewentualnie dwa przedmioty z Devil Roomu. Dwa na jednego. Eye of. I okulara.
Mamy zajebiste tears, weźmy to. Nie zamkniesz się, prawda? Fuck you. Eee... Mięsko. Fun guy. Damage up. Jera. Pierdolę, teraz Jera musiałem dostać, prawda? Dobra, no jakby ostatnie piętro, więc... Że to mi się już nie przyda. Zostawiłem takie, żeby ktoś szefnąć. Ale mogę sobie pójść do karty, jeżeli mój luck mi na to oczywiście pozwoli. Sun. Nic to nie zmienia. Chert. Czekaj, czy mamy tam serce, które możemy podnieść? Tak, mamy serce, które możemy podnieść. Gdzie jest ten Dajsior? Daj mi Dajsiora. dwanaście się użyło. Tak, bo to było D sześć, Jezu. Smethy, nie myślisz. Chciałem użyć Jery, żeby zwiększyć ilość skrzynek, nie? Dobrze, tego nie było. Dobra. Jerę mamy, wchodzimy dalej. I Jerą podwójmy sobie siano. To całe siano, które teraz zarobimy, wpłacimy na grida. No, nie chcę ryzykować. Jakbym miał to H P, to bym sobie jeszcze wszedł do tego. Może użyjmy naszego spacebar itemu. Even for once. Nie chcę stracić hapsa. Nie, nie tak, Smethy, nie tak. To gdzieś kurwa dzwanie jebany odjebał, nie? To już przychodzi ludzkie pojęcie. No co, save'niemy siano, żeby mieć więcej na tego, ale jednak. Ej, to będzie dziesięć G. O kurwa, jak ja tą dziesiątkę podniosę, to ja się popłaczę. Mam w tym momencie dwadzieścia golda na ziemi. Ponad dwadzieścia golda. Przepraszam, bo jeszcze na górze jest przecież siana więcej. Dobra, ten pajączek jest nasz, actually. To mnie cieszy, nie chcę tej dziesiątki podnieść. Sądziłem, że naprawdę aż taki dobry ludzi będziemy mieli. Eee, co, czy coś chciałbym kupić? Mamy naprawdę mega depsa, mamy naprawdę mega tearsy, jeżeli chodzi o damage. Nie, to H P będzie mi bolało. Trzy strzały i grid nas e, powala. Dobra, dawaj. Jeszcze to daje te efekty. Nie ma opcji, że ja biegnę gdziekolwiek tak. Stricte sam z siebie, nie? Jeśli boję, że ja coiny podniosę. Ten Oculus Rift jest naprawdę mega przedmiotem. Bo nie można o nim złego słowa powiedzieć.
Aczkolwiek, no teraz chciałem udać się tak, zrobić tak. Wyjść tutaj. Użyłem Wamyjery. Cztery coiny, zobaczmy, ile zdobędziemy. I nic nie wydajemy. Actually nic. Jak był Soul Heart, to bym na jednego się pokusił. Robimy tyle właśnie siana wpłacie do Donation Machine. Plus trzy damage'a. A, się Secret Room jeszcze. Ty kurwa mać. Steffi tam mógł być Secret Room, nie? Czy głupi jak skurwol. To nie poleci jakiś acid shot. Dobra, raczej poleciał. Czy interesuje nas jakkolwiek z diabłem? I don't think so. No, nie interesuje nas, dostaliśmy Black Hearta w tym momencie. Mamy sześćdziesiąt dziewięć coinów, tak? Jeszcze troszeczkę możemy zdobyć. Zobaczymy w praktyce ile. O, powinniśmy dostać trochę sianka. Tyle, że możemy też dostać e, Steam Sale'a. Chuj sianka. I właśnie przez e, naszego trinkecika dostał on troszeczkę H P downa. Ale co sobie, że dostał H P downa, jeżeli on się leczy w tym momencie, nie? Dobra. Pozwól mi trochę się pobić. Pozwól się... Nie broń się. Po prostu nie broń się, nie? Opór jest daremny, opór nie ma sensu. Wzór na opór nikomu się chyba jeszcze w życiu nie przydał. Fajnie daszujesz ogółem. Szukany. Nie mam pojęcia, jaką zrobię kolejną serię. Muszę wreszcie wrócić przede wszystkim najpierw może do e, nagrywania, streamowania. Zresztą mówię, teraz z tym jest troszeczkę ciężko. Ale będę się starał, nie? Żeby nie było, że całkowicie to wszystko porzucam. Nie, no ile ty tych serc możesz sobie respić, nie? Nie popierdzieliło ci się coś w twojej główce małej? Tutaj. Ten Oculus go bije jak najbardziej. Szybciej, jeszcze jego hapsy tam lecą. Gdyby się jeszcze mniej leczył. A co gier fabularnych, które będziemy ogrywać? Na pewno jeszcze chcę ruszyć Minecrafta na modach. Na starych, dobrych modach, tak? Na starych, dobrych modach, jak kiedyś był, kuźwa, Penguin Pack, e, Resi, e, Multi, czy jakiś Pokémon, czy cokolwiek. Znajdę sobie albo kompana, albo napierdzielam solo. E, ale jakich modów możecie się spodziewać? Przede wszystkim mody fabularne, znaczy fabularne, mody przygodowe, przepraszam bardzo. Źle to ująłem. I ewentualnie mody takie jak e, Dino Pack o dinozaurach. Tyle, że myślę, że na niektóre mody poświęcimy po prostu parę odcinków, że zrobimy maksymalnie dziesięć odcinków i zakończymy je. Evil Eye, odblokowany jako OK, sto sześćdziesiąt osiem coinów, spróbujmy wpłacić osiemdziesiąt cztery. Niż jak nasz damage spadnie maksymalnie. No ale zero procent, nie? jeden procent. trzysta sześćdziesiąt trzy damage nam spadło. Chcemy coś jeszcze? Dwa golda. Raz i dwa. Nie zacięła się maszynka. Jest naprawdę wysoko. E, no i w sumie na tym się skończymy ten odcinek, nie? Więc taki mały powrócik i biorę się zostaje z-, od razu za kolejny. Po prostu ponagrywam trochę tych filmów, żeby było przede wszystkim coś na kanale. Jeżeli nie mam je na Twitchu, to żeby chociaż na YouTubie. E, na pewno będzie też D B D, spokojnie, o to się nie martwcie, zrobimy film, może dwa z D B D na weekend, myślę. W tygodniu będziemy wrzucać Izaczka, a na weekend chyba zostawimy D B D, to jakiś build muszę wymyśleć, coś pomyśleć. Więc ja dziękuję wszystkim za oglądanko, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.